Witajcie, samcy alfa. Dziś wejdziemy na największą siłownię. To będzie siłownia dla mózgu. Przed nami kilka zadań. Oto pierwsze z nich. Znajdź różnicę pomiędzy tymi dwoma osobnikami. Na dole odmierzany jest czas do końca zadania. No dobra. To był żarcik na miły początek rozgrywki. Na pierwszy rzut oka widać, że ten po lewo chodzi regularnie na siłownię, dobrze się odżywia i przyjmuje suplementy. A ten po prawo nie. A wiecie, jaki mają wspólny problem? Obydwaj mają problem z zakupem ubrań. Ale do rzeczy. Przechodzimy do zadania rozgrzewkowego. Bo zawsze rozgrzewka powinna poprzedzać trening. Dwa obrazki i dwie różnice do odnalezienia. Znajdź, czym różni się byk po lewo od byka po prawo. Czas start. W tym gąszczu bicepsów, tricepsów, najszerszych grzbietu i trójgłowych uda można nie dostrzec, że nasz bohater na prawym obrazku ma odwróconą głowę, a jego nadgarstek jest wyprostowany. Kolejne zadanie również dotyczy części anatomicznych. Dwa szczegóły różnią te dwa obrazki i tu już nie będzie tak łatwo. W międzyczasie powiem Ci ciekawostkę, ale Ty koncentruj się na szukaniu szczegółów. A więc, posiadaczem największego obwodu ramienia jest Greg Kovacs. Ma ono aż siedemdziesiąt jeden centymetrów. Na drugim miejscu jest Morgan Ast. Obwód jego ramienia to sześćdziesiąt dwa centymetry. Arnold Schwarzenegger ze swoim pięćdziesięciodwucentymetrowym ramieniem znajduje się dopiero na piątej pozycji. Tak jest. Tym razem chodziło o różnicę w ilości palców u stopy oraz o zmianę koloru na kolanie. Skaczemy do kolejnego zadania. Pora wejść na salę do ćwiczeń. A tu dwa szczegóły różniące obrazki. Skoncentruj się i wskaż je. Nie wiem, czy wiesz, że do zauważenia pierwszych zmian w sylwetce potrzebne jest od czterech do sześciu tygodni regularnych treningów. Więc jak zaczniesz od najbliższego poniedziałku, to za miesiąc już powinno być coś widać. Oczywiście to dotyczy tylko osób, które zaczynają swoją przygodę z siłownią. No dobra. Jak tam szukanie szczegółów? Tym razem chodziło o ten dodatkowy telewizor oraz o brak piłki na prawym obrazku. Czas na garażowo-piwniczną myśl inżynieryjną, która wydała niejednego siłacza na świat. Znajdź trzy różnice pomiędzy obrazkami.
Czas na suchara tematycznego. Sześć miesięcy temu zapisałem się na siłownię i żadnych efektów nie widać. Jutro pójdę tam osobiście i sprawdzę, co się dzieje. Jak znacie jakieś mocne suchary o siłowni, to wpiszcie je w komentarzu. Właściciel najmocniejszego wybierze temat do kolejnego odcinka. Szukane elementy to tablica do zapisywania wyników, brak ławeczki na prawym rysunku oraz piłka zmieniła kolor. Skaczemy do kolejnego zadania. A tu, uwaga, prostujemy sylwetkę, wypinamy klatę do przodu, odsłaniamy ramiona. Oczywiście jak kto ma coś do pokazania. Panie wchodzą na salę ćwiczeń. Nasze zadanie jest proste. Trzy panie i trzy szczegóły do znalezienia. Po jednym na osobę. Tylko jak je znaleźć, nie gapiąc się natarczywie. Czas start. Korzystając z twojej pełnej uwagi opowiem ci jeszcze jednego suchara. Dziewczyna pyta swojego chłopaka. Co robisz w walentynki? Na to chłopak po chwili zastanowienia. No klatę i najszerszy. Uwaga, połowa czasu za nami. Zdążę jeszcze z jedną ciekawostką. Rekordzistą w robieniu pompek jest Daniel Skali. W godzinę wykonał on trzy tysiące dwieście czterdzieści dziewięć pompek. Aż mi się gorąco zrobiło. Pierwsza pani ma różnej wielkości tatuaże. U drugiej na prawym obrazku zaniknął kosmyk włosów. A trzecia ma dodatkową opaskę na udzie. Na dziś to wszystko, do zobaczenia przy kolejnej łamigłówce lub na siłowni.